Rozdział dziewiąty. Ostrze Mrozu. Następnego dnia w głównym obozie Arthasa.
Okłamałeś swoich ludzi, zdradziłeś najemników, którzy za ciebie walczyli. Co się z tobą dzieje, Arthasie? Czy poza zemstą nic się już dla ciebie nie liczy?
Daruj sobie, Muradinie. Nie widziałeś, co Mal'Ganis zrobił mojej ojczyźnie.
Mroczny władca mówił, że przybędziesz. Nadszedł kres twojej podróży, chłopcze. Jesteś uwięziony i zamarzniesz na dachu świata. I tylko śmierć będzie śpiewać pieśni o twojej zagładzie. Nie wygląda to dobrze. Jesteśmy całkowicie otoczeni.
Mamy tylko jedną szansę. Pomóż mi zdobyć Ostrze Mrozu. Jeśli jest tak potężne, jak twierdzisz, może przechylić szalę na naszą stronę.
Mam złe przeczucia, chłopcze, ale obiecałem, że ci pomogę.
Kapitanie, powierzam panu zorganizowanie obrony. Ruszajmy!
Hej, witajcie, tutaj Nexos. To jest kolejna misja w Warcrafcie trzecim. I jeżeli, osta- os <laughs> jeżeli oglądaliście ostatni odcinek, to akcja troszeczkę się toczy bardzo, ale to bardzo, jakby to powiedzieć, ostro.
Jak najbardziej.
I teraz aktualnie odnaleźliśmy Mal'Ganisa, tak jakby. Znaczy on przyszedł do nas, że tak powiem, czyli główny cel Arthasa, odnalezienie Mal'Ganisa się po powiodło. No ale zostaliśmy kompletnie otoczeni, jesteśmy nie na swojej ziemi i można powiedzieć, że yy, no mamy, mamy kłopoty. Ale jeszcze w poprzedniej misji yy, spotkaliśmy ekipę Muradina, która szukała pewnego artefaktu i ten artefakt nazywał się Ostrzem Mrozu.
Nie trzeba mi się kłaniać.
I teraz akurat w, w, w tym czasie takiego problemu przypom- przypomnieli sobie o tym Ostrzu Mrozu. No i teraz będziemy musieli się postarać, aby je zdobyć. Uhu, strasznie nie lubię takich misji. To są misje takie jakby to nazwać, takie podwójne, podwójne, że trzeba troszeczkę tutaj zrobić coś i troszeczkę zrobić na przykład w bazie, a troszeczkę jeszcze gdzie indziej. Dobra, come on, come on, biegnijcie w tą stronę. Dobra, my spróbujemy tutaj jak najszybciej po prostu dostać się do tego ostrza.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
I tak, ostrze może nam pomóc od-, odeprzeć ataki Malganisa i nieumarłych.
Mądry plan.
Więc na pewno nam się przyda. Już dzień wstał.
Nadchodzi sprawiedliwość.
A nasze oddziały są atakowane. Dosyć ciężka sytuacja tutaj jest.
Potrzebna jest moja pomoc?
Będziemy musieli zrobić więcej kapłanów na pewno. Kapłan, kapłan, dokładnie. My już chyba mamy, no mamy już wszystko zrobione. Hmm, czy możemy upgrade'y porobić? Na pewno nam się przydadzą. Teraz weźmy strzelców, tu zrobimy. Tu jest jeszcze jednego rycerza nam. Nie, już, już nam się nie uda, dobra. Lecimy do przodu.
Światłość jest mą siłą.
Amulet witalności. Mhm, ciekawe co tutaj jest.
Oczywiście.
Ła, to jest wilk. On uciekał.
Za mojego ojca, króla. Na honor.
Dobra. I to jest kolejna z misji, która została odzwierciedlona albo odtworzona w, Warcra- w World of Warcraft.
Mądry plan. Jak najbardziej.
I tak samo jak poprzedni quest w poprzednim odcinku opowiadałem, to tutaj to się, ten quest znajdzie się w Dragon Blight, czy Dragon Breath, czy jak wy tam chcecie to nazwać.
Oczywiście.
Więc warto także zajrzeć. To jest, to jest tak samo quest chain. Jeżeli zrobicie questa, o którym wspominałem w poprzednim odcinku, to także będziecie mieli dostęp do tego questa zdobycie Ostrza Mrozu. Zbądźmy się tych Wendigo.
Oczywiście.
Badania zakończone.
Mądry plan.
Brak miejsca w ekwipunku.
Brak miejsca w ekwip... Aha, dobra, to my nie potrzebujemy w sumie.
Jak najbardziej.
No chyba że zrobimy w ten sposób. Patrzcie, ja użyję tej mikstury, a wezmę sobie tą miksturkę.
Na honor. Służę światłości.
I lecimy, dobra. Kiedyś nie zwracałem jakiejś takiej uwagi na, na tą na bazę, zawsze tylko mknąłem do przodu.
Słucham, przyjacielu.
Ale teraz wiecie co, chwileczkę tutaj zajmiemy się i bazą. No nie chcemy mieć przesrane.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Lecimy do przodu. Uuu, to jakiś cmentarz jest.
Mądry plan. Na honor. W imię króla, mojego ojca.
No to jakieś szkielety wstały.
Światłość jest mą siłą. Jak najbardziej.
I lecimy szybko, szybko, zanim nam bazę zniszczą.
Na honor. Jak najbardziej.
Wtedy to już nie będzie przyjemnie.
Mądry plan.
Zawracajcie, śmiertelnicy. Śmierć i potępienie to wszystko, co znajdziecie w tej przeklętej krypcie.
Wątpię, bym znalazł tu coś straszniejszego niż to, czego doświadczyłem.
Myśl, co chcesz, chłopcze. Nie przejdziesz.
Mądry plan.
Weźmy się za to.
Ua, krypty strzeżą dosyć nieźle. Ale w krypcie, jeżeli krypta jest tak dobrze strzeżona, to w krypcie musi znajdować coś ciekawego.
Zawróć, zanim będzie za późno.
Nadal próbujesz chronić ten miecz?
Nie chronić ciebie przed nim.
Się kłaniać. Patrz, Muradinie. Ostrze Mrozu. Nasze wybawienie.
Stój! Na klindze wyryty jest napis. Kto weźmie do ręki ten miecz, posiądzie wieczną władzę. Lecz tak jak ostrze jego tnie ciało, tak jego moc zranić musi duszę. Powinienem się domyślić, miecz jest przeklęty. Zabierajmy się stąd!
Gotów jestem dźwigać brzemię każdej klątwy, byle tylko ocalić mą ojczyznę.
Zostaw ten miecz, Arthasie. Zapomnij o nim. Zbierz swoich ludzi i wracajcie do domu.
Do diabła z nimi! Nic nie powstrzyma mnie od zemsty. Nawet ty. A teraz wzywam duchy tego miejsca. Oddam wszystko. Zapłacę każdą cenę. Jeśli tylko pomożecie mi ocalić mój lud.
Książę? Gdzie Muradin? Długo się już nie utrzymamy.
Muradin nie żyje. Ale nie trać nadziei, kapitanie. Wróg nie oprze się potędze ostrza mrozu.
A więc Ostrze Mrozu należy do nas. A teraz straciliśmy <laughs> jednego z bohaterów, naszego kompana Muradina.
Służę światłości. Na honor.
I tutaj pojawiła się informacja, że on nie żyje.
Jak najbardziej.
On tak powiedział kapitanowi.
Oczywiście.
Tak naprawdę to Muradin żyje.
Jak najbardziej.
Jedynie został nieco poturbowany <laughs> i stracił swoją pamięć, następnie ją odzyskał, ale wszystko jest w porządku z nim przynajmniej.
Na honor. Mądry plan. Oczywiście.
I nie ma czym się przejmować, jeżeli jesteście fanami Muradina.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Ale dobra, zbierzmy tutaj swoją armię i wyruszajmy.
Jak najbardziej.
Tutaj Arthas powiedział nam, że nikt nie, po prostu nie wytrzyma <laughs> ataku ostrza mrozu.
Oczywiście. Jak najbardziej.
Nikt, no, wszyscy się ugną pod tym ostrzem, więc zobaczymy, czy to prawda.
Na honor. Jak najbardziej. Na honor.
To, to, no, ta broń jest dosyć silna, tak?
Plugawy nędznik.
Nawet y, Jeżeli chodzi o lore, czyli o, o historię, no to, to ta broń jest, no ma w sobie moc potężną. Lecz tak samo jak Muradin powiedział, jak tnie ciało swoich wrogów, tak i duszę zranić musi. Więc za każdym zadanym ciosem y, Ostrze Mrozu wchłania duszę tego, którego zabiło, ale także pochłania stopniowo duszę tego posiadającego. Dlatego y, w Ostrzu Mrozu została zaklęta dusza, y, znaczy Ostrze Mrozu to jest zaklęte, y, zaklęty miecz, tak jakby można to nazwać.
Oczywiście.
I ten miecz został zrobiony z duszy jednego z, z orkowych władców, o którym już gdzieś tam kiedyś wspominałem jeszcze na, na jak to, jak się nazywało?
Na honor. Oczywiście. Jak najbardziej. Mądry plan.
Dre, jeszcze na Draenorze, tak. I on się nazywał Ner'zhul.
Na honor.
I tak naprawdę jego dusza znajduje się w środku. I on stopniowo przejmuje umysł Arthasa, całe jego człowieczeństwo zabiera. No i zobaczycie, co się stanie później. No ja nie mogę nic tutaj ten... Możecie oczywiście sugerować, ale ci, co grali w World of Warcraft, to już wiedzą, co się z nim sta- stanie. Ale na razie nie psujmy tutaj zabawy jeszcze sobie. A musimy tylko pozbyć się tego wszystkiego, tego plugastwa, co tu lata. Będziemy musieli dorwać Malganisa. Zaraz tu gdzieś znajduje się jego baza. Bez problemu powinniśmy dorwać się do środka.
Jak najbardziej. Oczywiście. Jak najbardziej.
Załatwiony. No i te gargulce trzeba je wyeliminować. I zaraz zobaczymy, gdzie się, w co się wpakujemy tak naprawdę. O, już się wieże rzucają na nas. Dosyć nieciekawa sytuacja. Ojej, tam wóz z mięsem jest. Kurczę, trzeba będzie się go pozbyć zaraz, jak najszybciej. Dobra. Tak samo mamy tutaj umiejętności, tak jak wspominałem jeszcze w poprzednim odcinku, że niektóre umiejętności krasnoludów, z bohaterów krasnoludów z Warcrafta trzeciego zostały przełożone teraz na, na umiejętności wojownika. To tak samo tutaj ludzi, tych paladynów, zostały przeniesione, o Jezu, leczyć, zostały przeniesione na paladyna w grze, czyli mamy tutaj Święty Blask, mamy boską tarczę, no i mamy wskrzeszenie oczywiście i aura oddania, to jest też gdzieś tam odwzorowane, czyli wszystkie te cztery czary gdzieś tam mają swoje odwzorowanie w Warcrafcie, znaczy w World of Warcraft.
Oczywiście. Na honor. Za mojego ojca, króla.
O Jezu, biją nam kapłana. Zostawcie kapłana.
Oczywiście.
Kurczę, strasznie duża baza. A tam poradzimy sobie, myślę.
Kurczę, brakuje mi tego rzucania młotem Muradinem. To było dosyć fajne, dosyć potężny czar.
Mądry plan. Plugawy nędznik.
Come on, atakujcie to.
Jak najbardziej.
O Jezu, tu się chyba tworzą wozy z mięsem. Ojej, tu budynki są. A i ten budynek. Co to jest? Jest Mal'Ganis, jest! W końcu cię dopadliśmy, Malganisie.
Na honor.
Zobaczymy, jak sobie poradzisz. Teraz.
Jak najbardziej.
A rzućmy się wszyscy na niego. Mam jeszcze wskrzeszenie w razie czego, więc...
Mądry plan. W imię króla, mojego ojca.
Dobra, wygnaliśmy Malganisa. Chyba musimy po prostu całą bazę tutaj zniszczyć.
Oczywiście.
Ale Mal'Ganis nie żyje. Zobaczymy, co się teraz stanie. Teoretycznie się powinna misja zakończyć, ale to chyba chodzi o zniszczenie całej bazy.
Plugawy nędznik.
Kolejny nam kapłan zginął.
Jak najbardziej.
A ty co, śpisz? Oj, uśpili mi rycerza.
Sprawiedliwości niech się stanie za.
Nie, o shit. Zabili mi kolejnego członka drużyny. Dobra, wiecie? Wiecie co zrobimy w ten sposób?
Światłość jest mą siłą.
Hopa, i tu wskrzesimy. Hop.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Dobra. I to zdaje się była chyba ostatnia misja, jeżeli chodzi o kampanię ludzi. Następna kampania będzie dotyczyła już kampanii nieumarłych, tak mi się wydaje. I będę musiał troszeczkę zmienić miniaturkę i będę musiał zmienić także nazwę kampanii, bo to już nie będzie kampania ludzi, tylko będzie kampania nieumarłych.
Nie trzeba mi się kłaniać. Nic cię już nie uratuje.
Tam dowiemy się o reszcie, albo o dalszych losach Arthasa. Co się z nim stało? Czy on żyje, czy on nie żyje?
Na honor. Poczuj mój gniew.
Jak dalej się potoczyła jego, jego historia i czy on y, stał się czymś, czy... O dobra, nie będę spoilował. W sumie ja, ja i spoilery ostatnio za dużo sobie spoiluję.
Jak najbardziej.
I wszystkim w ogóle, więc... No, come on.
Nic cię już nie uratuje.
Pozbądźmy się szybko tej bazy. Jezus Maria, to tak długo zajmuje. No niemożliwe. Czy musimy wszystkie budynki zabić?
Oczywiście. Za mojego ojca, króla.
O Jezus Maria, dobra, no to zajmiemy się tym. Szybko. Kurczę, nie mam żadnych kanonierów niestety. Kanonierzy by się szybko rozprawili tutaj z tym wszystkim.
Jak najbardziej.
O Jezu, tu jest leże smoka.
W imię króla, mojego ojca.
Oj, nieciekawie, nieciekawie. Te smoki naprawdę mogą nam wyrządzić krzywdę.
Poczuj mój gniew. Plugawy nędznik.
A, pierwsze co, musimy wyeliminować te jednostki tutaj.
Na honor.
Większa mikstura many.
Oczywiście.
Mój rece, ry, recyż, <laughs> rycerz obrywa nieźle. Ale smok ginie także. Uła, dobra, załatwiony. Ale już się tworzy kolejny. Co za cwaniaki.
Za mojego ojca, króla.
No come on, no nie gadajcie, że muszę wszystko tutaj zniszczyć. Dobra, wiecie... Mm, nie wiem, czy tutaj... Dobra, wiecie co, te jednostki też tutaj doślemy.
Potrzebna jest moja pomoc?
Doślemy, a co tam? Eee, nic się chyba nie stanie, jeżeli tutaj dojdą. Bo już do bazy mi chyba nie zaatakują w takim stanie, jak się znajduje ich baza.
Jakieś niebezpieczeństwo?
U, tu mam kopalnię i Nerubianów. No myślę, że to nie było mi potrzebne. Ta misja jest o tyle łatwa, że już jednostki miałem przygotowane.
Służę światłości. Na honor.
Dobra, wy, gdzie wy jesteście? Tutaj, tutaj jesteście. Uuu, całkiem sporo was tu jest.
Ktoś jest ranny?
Dobra, nie wiem, czy ktoś jest ranny. Dobra. Tych tutaj wyślemy, a ci... O, dobra, udało się.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
A więc ja was żegnam i do zobaczenia. Cześć!
Jak przewidział mroczny władca, wziąłeś miecz kosztem życia swoich towarzyszy. Jesteś silniejszy niż myślałem.
Szkoda słów, Malganisie. Teraz słucham tylko głosu Ostrza Mrozu.
To głos mrocznego władcy. To on szepcze do ciebie poprzez ostrze. I co ci takiego mówi, człowieku? Co ma ci do powiedzenia mroczny władca umarłych?
Mówi, że nadeszła godzina mojej zemsty.
Co? Nie każę ci chyba...
Już po wszystkim.
Po dokonaniu zemsty na Malganisie, książę Arthas odszedł na skute lodem pustkowia Northrendu. Dręczony przez podszepty Ostrza Mrozu, Arthas stracił resztki swego człowieczeństwa. Teraz, prowadzony mroczną wolą miecza, Arthas zamierza wrócić do Lordaeronu i odebrać mu należną nagrodę.
Ach, witaj, synu.
Już nie musisz poświęcać się dla swego ludu. Nie musisz dalej uginać się pod ciężkim brzemieniem korony. Wszystkim się już zająłem.
Co to ma znaczyć? Co czynisz, mój synu?
Zajmuję twe miejsce, ojcze. To królestwo upadnie, a z jego popiołów powstanie nowy porządek, który zatrzęsie światem w posadach.